Cześć, witam w następnym, znaczy w nowym sezonie. Uwaga, uwaga. Nowy sezon nazywa się Powiem wam zagadkę. To się bawi wełną. Ty, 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 ty. To jest... Ta. <clears throat> Hej, witam w Kotku, drugi sezon. I tak, będę różne rzeczy mówiła o kotach. Teraz mam tu wszystko przygotowane i pokażę wam moje dwa kociaczki. I jeszcze też będzie możliwe, że jutro będę nagrywała jeszcze jeden odcinek The Gymnastic. No i ale to zajmiemy się dopiero jutro i możecie słyszeć moją koleżankę. Nazywa się... Koleżankę. Siostrę, która jest ode mnie trochę starsza i teraz jest u swojej, mojej kuzynki, no bo tak. I to jest mój kotek ślepa, który nie lubi być na rączkach. Jaka rasa? Nie wiem, no ale jest czarna. Słucham? Zachowiec? <laughs> Dachowiec. No to mój kot ma rasę dachowiec. To jest pierwszy kot i on jest ślepy. Tu, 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 tu. Poczekaj, ja to przytnę. I jestem. I tak, opowiem wam taką tragedię. Ja i moja siostra i moja druga siostra byłyśmy i słyszałyśmy takie dziwne odgłosy. Znaczy ja i moja młodsza, starsza siostra taka, która ma 11 lat, nie ta, która taka większa jest taka. No i my razem poszłyśmy do mnie na działkę do tyłu i słyszałyśmy takie wow, wow i on, no właśnie, i urodziła taka kocica Kasia, którą Laura znalazła. Ja znalazłam misię. Misia to jest na mojej fotce. Bo ona jest <coughs> słodziutka. Czy nie?
Aha. No i tak, no i słyszałyśmy takie odgłosy i mój tata, nasz tata przyszedł i tak słuchał i tak patrzał do szopy na następny dzień i tak patrzy. Tak, takie klejące stworzenia. Po prostu ja wchodziłam tam i szukałam. I tak. A, ten. <laughs> Pamiętam, on włożył głowę do kantu i nie mógł później wyjąć. To on. No i to ona, i to była Milka. Mhm. I Milka urodziła. A jeden kot zaginął, drugi też zaginął. Tak? To ja go nie widzę. Boże, jak ktoś mieszka na przystani PZW w Szczecinie, po prostu. No i po prostu, Boże, błagam, jak ktoś wie może coś, może, bo ja rabusia nie mogę znaleźć. To jest mój ulubiony kot. Poczekaj, poczekajcie, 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 momencik. Cicho, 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 poczekaj, muszę coś zrobić. No wie. No, napisałam jej, no rabuś, no bo to jest rabuś, ten czarny kotek taki, który jest po prostu super, po prostu taki słodziutki, ja tęsknię. Za Twisterem też tęsknię. Bo, bo po prostu ogólnie to rabuś, on jest takim, on był malutki, taki czarnutki, no i w ogóle on, no i on, no i on się cały czas do mnie przytulał, to taki słodziutki był, taki mogłam go przytulić. Jak grałam sobie w Movie Star Planet, to on mi się tu położył i tak. I po prostu jak ktoś zna coś, to dziękuję. Drugi kot się właśnie myje, to mu to trochę zniszczymy. Misia, misia, kici, kici. No. Jaka Wiktoria? Tak?
No. Dobra, przycinam to. 3, 2, 1 i... No więc to jest mój kotek, taka misia, taka słodziutko. To jest rasa, też nie wiem. Ona jest zdrowa jak nic i znalazłam też ją na przystani. <laughs> I ogólnie to było dzisiaj wszystko na dzisiejszy dzień. I chyba nie wiem, czy zrobię następny odcinek. I bardzo dziękuję za oglądanie i dziękuję bardzo, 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 bardzo z całego serducha. Oj, tu nie. Serducha. No i bardzo Wam dziękuję, więc pa!